Witam w kolejnym filmiku. Skoro już jestem w scenerii, że tak powiem, zwierzątkowej, to zrealizuję wybór widzki Marleny. Było decydowanie na zasadzie, kto pierwszy, ten lepszy. Wybór dla kolejnego zwierzątka. Wybrała żyrafę oraz jeża. A połączymy to w jeden filmik, dlatego że wydaje mi się, że dla, że dla żadnego z tych zwierzątek nie mam za bardzo wielu propozycji. Niestety trudne, że tak powiem, zwierzątka zostały mi wytypowane. Yy, Także trochę gorzej może będzie z realizacją, ale wydaje mi się, że każdemu chociaż z dwa zapachy zaproponuję. Przypominam oczywiście opcja pełny ekran. Jeżeli chodzi o jeża yy, i o żyrafę, więc żyrafę mogę powiedzieć, tutaj Darek mi trochę podpowiedział, co według niego, jakie, jakie skojarzenia takie właśnie motywów. Wybrał coś takiego suchego, e, takiego właśnie w zasadzie afrykańskiego, piaskowego, pustynnego, może pustynnego, nie pustynnego, tylko właśnie takiego piaskowo-sawannowego może. A jednocześnie można to połączyć z jakąś taką może też suchą zielenią, a propos właśnie jedzenia różnych, że tak powiem, zielonych e, roślinek i tak dalej. Wybrałabym połączenie takich motywów, e, czyli Viride Orto Parisi. Zdecydowanie wydaje mi się, że fajnie by pasowało. E, oprócz tego, tak się zastanawiam, czy coś jeszcze, może jakieś takie sucho-zielono-ziołowe klimaty takich słodkich ziół, typu właśnie jakieś takie kocanki, nie kocanki, typu Fougère Bengale, e, Parfum de Empire. Wydaje mi się, że tutaj żyrafie mogłoby się też spodobać e, Sable, chyba tak to się wymawia, Annick Goutal, także tego typu propozycje. Natomiast jeżeli chodzi o jeża, mi się kojarzy z jabłkiem, <laughs> jeż z jabłkiem na sobie. Darek też wspomniał właśnie o jabłku, jakieś liście, jakiejś ziemi. Wybrałabym może Cerruti, Cerruti Image, a propos takiego motywu liściastego. A jeżeli chodzi o jabłko, może jakiś taki motyw jabłka jesiennego, moją kochaną szarlotkę albo de Noir d'Orient, dlatego że większość szarlotek jest jednak dla mnie zbyt przesłodzona i nie wypada aż tak szlachetnie, jakbym sobie życzyła, ale Evody tutaj ratuje motyw szarlotkowy, taki właśnie jesienny. Chociaż może by lepiej było coś takiego jabłkowego, a niekoniecznie jadalnego. Natomiast z tym jabłkiem w perfumach to u mnie tak średnio. Może jeż by pandą Zoologist nie pogodził, nie pogodził, nie pogardził. Panda to jest y, ciekawy, zmienny i wyjątkowo wybitnie parametrowy zapach, muszę przyznać. Także dziękuję i może coś tu pokażę. Jak coś uda mi się tak fajnie namierzyć, żeby móc faktycznie tak poobracać telefonem, żeby coś było widać. O, może tam tam by można było zobaczyć żółwie. Chyba trochę widać. No, wygrzewają się pod lampami, uwielbiają tutaj wodę, światło, ciepło. Natomiast chyba słabiej widać. To może... Czy mi się uda agamę kołnierzastą? O, może tutaj.
A jednak nie. Coś nie mogę.